Grzybnię podgrzybka wraz z zarodnikami rozdrabniamy i mieszamy z 5 litrami torfu, najlepiej torf włóknisty, 1 litrem węgla drzewnego. Zamiast węgla drzewnego można użyć popiołu z ogniska lub kominka, gdzie było palone tylko drewnem. Dla polepszenia parametrów gleby dodajemy dodatkowo pół litra gipsu oraz pół litra wermikulitu lub perlitu. Do całości dodatkowo dodaj drożdże i cukier stanowiące pożywkę i stymulator dla grzybni. Kostkę drożdży świeżych rozpuść w szklance ciepłej wody, dodaj 3 łyżki cukru i 3 łyżki mąki. Wymieszaj i odstaw na godzinę, po czym dodaj do grzybów. Cukier to źródło pożywienia dla drożdży, natomiast mąka dla grzybów. Cukier dodatkowo jest stymulatorem wzrostu dla grzybni. Badania przeprowadzone przez naukowców z irackiego Dziennika Nauk Rolniczych w 2013 roku wykazały wzrost plonu boczniaka po dodaniu drożdży o 50%. Wyniki wykazały, że plon oraz wydajność biologiczna rosły wraz ze wzrostem stężenia ekstraktu drożdżowego.